Cześć, jak się macie ludziska, nazywam się Weza i zapraszam do gry Nether. Jest to survival online, multiplayerowy i postanowiłem, że chcę zagrać coś takiego bardziej z seriami, więc wskoczyłem, trafiłem na Nethera i Nether mi się spodobał. No i to tyle, no. Po prostu jest to gra, gdzie była apokalipsa i postapokaliptyczne było i że jestem takim survivalem, nie? No. Trochę o tej grze słyszałem. Jest, nie wiem, nie wydaje mi się, żeby była ta gra podobna do DayZ. Chociaż możliwe, że jest. Nie chcę nic kupywać. Dobra, biorę tego, jestem biały, szkoda, że rudy. Czarny się wtoczę, nie? I po prostu idziemy do gry. Zaczynamy z nożem. Nie wiem, jak się w to gra, dobra? Widziałem gameplay króciutki. I nawet nie wiem, czy... Nie, dobrze, głośno wszystko. No, dobra. Słyszałem gameplay bardzo króciutki, widziałem. I tutaj jest od cholery budynków. Mapa jest tutaj. Jeżeli widzicie, nie jest duża, ale tak jak powiedziałem, to jest dopiero alfa. Do każdego budynku jest dostęp, praktycznie, może nie do tych zawalonych. No, więc musimy uważać na... W sumie to ja już nie wiem, czy mogę to nazwać zombie, to są nethery, chyba. Nether, czy takie potwory? One się tak fajnie transportują, zaraz wam pokażę, jeżeli na jakiegoś trafię. Jedyna dobra rzecz w tej grze, która bardzo mi się podoba, jest to ta, że musisz zadbać o swój charakter, o swoją osobę, którą teraz grasz, ponieważ zbierasz wszystko, zbierasz najlepszą broń, wiesz, kupujesz, co znajdziesz, tam masz taki sklepik, sprzedajesz wszystkie rzeczy, dbasz o swój charakter, levelujesz takie rzeczy. Jeżeli umrzesz chociaż raz, czy to z rąk gracza, czy to z rąk tego potwora, wszystko tracisz. Tracisz wszystko, co zdobyłeś do tej pory i musisz zacząć od zera. Więc trzeba być bardzo ostrożnym. Nie mogę kucnąć. C się kuc... Jak ja nie lubię C. Ja nie cierpię kucać C, bo to... A jeżeli... No dobra, bo tu mały palec zawsze powinien być kucany. O kurwa! Balka, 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 balka. Kucnij. Jak widzicie, tu jest ten potwór. Tu jest potwór. Dobrze. I z tego, co przeczytałem, to nie wolno biegać, bo one wyczuwają twoje ciepło ciała. Wiadomo, jak biegacie, się ogrzewacie i jesteście ogrzani. Ale brzydki. Dobra, to my się wybaczmy. Spierdalamy! O nie! O nie, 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 nie. O nie, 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 nie! Boję się. Wow. Ojej!
Aj! Aj! Giń, szczotko! Ua! O ja! No nie. Gdzie jesteś? Tu jesteś, dobra, chodź. No, o ja! O ja, ja, ja! Gosh darn it, clown! Auć! To ja mam 1000 życia, jak widzicie, ale zacząłem tylko ze stówą. Jest! Jest! Mam level drugi! Sai! Si mi kciuka! Aha, więc jak powiedziałem, nie wolno biegać. Dobra? Czytałem trochę o tej grze. Ta gra nie kosztuje dużo, moim zdaniem przynajmniej. Kosztuje 18 funtów, to będzie jakieś może 50 zł. Nie wiem, czy to dużo, czy nie dużo. Na Steamie można to kupić. Jeżeli chcecie, możemy sobie razem pograć, jak prawdziwi przyjaciele. Naplułem. Więc ta gra daje ci poczucie samotności, nie wiesz, co robić. Wybrałem serwer, tutaj można grać do 64 osób na całym świecie, prawda? I każdy z nich jest praktycznie sam. Można grać w grupach. Zawsze najlepiej się gra w grupach, wiecie? Ja jestem sam, więc muszę być bardzo ostrożny. Muszę zbierać bronię. Muszę zbierać medycynę, muszę zbierać wodę. Tutaj widzicie na dole zapas wody, żebym się nie odwodnił. Cholera, o, tam się coś świeci. Ja już podejrzewam, że wszystko, co się świeci, to jest coś. Dobra? A to jest <gasps> kasa. Aha, muszę trzymać, dobra, trzymam to. Dobra, trzymam. Nie biegnij. Supplies are being dropped on Manso Park. Dobra, idziemy do Manso Park. Teraz się boję, wiecie, bo oni mówią, że tutaj supplies, czyli wiecie, wszystko idzie, zostanie zrzucone, takie wsparcie. Ale każdy z graczy dostaje tą informację i gracze będą o to walczyć. A ja nie chcę walczyć, ja dopiero zacząłem, więc spróbuję sobie jednak powoli trochę dojść do tego. Postanowiłem, że nagram sobie kilka serii, myślę może do 5 odcinków, zobaczymy, jak to pójdzie. Jeżeli wam się będzie podobało, będziemy kontynuować naszą przygodę z naszym Jasiem. Nazwiemy cię Jaś. Chociaż nie wiem, czy jesteś Jaś, bo jestem ja. No to dobra, bądź zaś. Nieważne. Nieważne, nie przejmuj się. Więc idziemy. Zebraliśmy trochę kasy. Potrzebujemy medycynę, potrzebujemy jedzenie, żeby się uzdrowić i potrzebujemy jakąś porządną broń, bo z każdym levelem będzie trudniej, mi się wydaje. I nie wolno biegać. I trzeba się skradać. Dobra, to jest budynek, tam można chyba na górę iść. Można... O, tam się coś świeci. Dobrze. Aha, w nocy jest potworów dużo więcej, od razu mówię. Hej. Cards! A, może będę... Aha, dobra, może je sprzedam. Może uda mi się je sprzedać. Wkurzyłbym się, jakby się ich nie dało sprzedać, bo po co by mi, kurczę... Gdzie tu, którym się tu plecak? Q, E, F, R, T, Tab. Tab? Nie. Shift.
Wow, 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 tam ktoś jest! Nie zabijaj mnie, nie zabijaj mnie, nie zabijaj mnie, nie zabijaj mnie. Ktoś mnie chce zabić, ktoś mnie chce zabić, ktoś mnie chce zabić. Może mnie nie zauważył. Ja dlatego nie gram tak dużo w DayZ. Ponieważ gracze, wiecie, no logika, nie? Postapokaliptyczna, kurczę, atmosfera, wszystko, kurczę, nie żyje, walczycie o przetrwanie, widzicie jedyną osobę... Nether Surge is underway. Co to oznacza? Repellent. Dobrze, dziękuję. Dobra. No, muszę się nauczyć tego mówić. Postapokaliptyczna, kurczę, atmosfera. Walczycie o przetrwanie, szukacie jedynych wytrwałych, przetrwałych, przetrwałych. No i co robicie? Strzelacie wytrwańcowi jakiemuś, jakiego znajdziecie w głowę, żeby zabrać mu pistolet. To się robi, tak. Tak jest kolejno rzeczy. Przetrwają tylko najlepsi, podobno. Zamiast, kurde, pomagać. A skąd wiesz? A może ten drugi był komputerowcem jakimś i ma dostęp do jakichś rzeczy w sali komputerowej. Na przykład, nie wiem, może GTA 5 na komputer. He? Nie wiesz. Nie wiesz. A ty go zastrzeliłeś w głowę. He? A teraz nie masz, kurczę, GTA. Ha! Dobra, gdzie jest, kurde, chcę jakiś supply. Te gameplay właśnie będą chyba na tym wyglądały, że ja będę po prostu szukał i będę ukrywał się, albo w ostateczności walczył z ludźmi. Pójdziemy później do sklepu. Crunchy Benz, to mi da żytko. To jest czwórka. Nam, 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 nam. Dało mi to życie? Halo? No to zjadłem, żeby... A tu? <gasps> Więcej Crunchy Bensów! Dobra, tego zostawię na później. Może on... O, więcej Crunchy Bensów. Czy ktoś mnie chce gdzieś zacisnąć? Crowbar! Dobra, wydaje mi się, że to będzie trochę lepsze niż... Cash. Coś jeszcze? Kurde, mam już jeden crowbar. Potrzebny mi drugi crowbar? Ale to jest ognisko, ktoś tu chyba był. Ciekawe, czy można własne ognisko rozstawić. To by mi się przydało, żeby wiedzieć. Dobra, z tego co wiem, to dym to są właśnie dostawy. Spróbujemy iść do tego dymu? Może ktoś coś pominął. Jeżeli już ktoś zebrał ten... cokolwiek tam było, to może coś pominęli. Może jednak... O Jezu! Fail! Fail za failem!
I już się wkurzam, bo kurczę, jednak zabrałem dwie paczki chipsów i kurczę crowbara, to i level drugi miałem, no. Switch. Co ja taki ciemny jestem? Rudy? Czy tak ma być tak ciemno tutaj? Widzicie, bo ja nie wiem. Ale dobra rzecz jest. 41 dolarów tam jest, widzicie? Mogę to zapisać jakoś? Czy to? Delete character, cancel. Dobra, jedziemy dalej. Jedziemy jeszcze raz. Pogram jeszcze 3 minuty, zakończę. A później rozpocznę jeszcze raz odcinek. Czyli zaczynamy od zera. Ale mam 1000 zdrowia. Dlaczego mam tylko... What? Mam 1000 zdrowia? Tak ja wtedy. A no tak, bo ja pierwszy raz zainstalowałem grę, to musiałem sprawdzić, czy wszystko działa. No i trochę sobie pograłem. O Jezu, wielkie mi ale. Okej, jest ciemna noc. Na tym serwerze na 64 osoby znalazłem, to jest najwięcej wypełniony, najbardziej wypełniony serwer i na tym serwerze jest osób 53 czy 6 czy coś w tym stylu. W każdym razie... O kurwa! On tam jest, widzieliście go? Widzieliście go? Bo ja go widziałem! Dobra, on chce kółko ze mną zakręcić. Aha, sraj się! Kutaj się. Dobra, dobra. Mnie nie złapiesz tak łatwo! Haha! Co ty myślisz, że co? Ze mną tak poigrasz? Ze mną się nie igra. Przynajmniej mam taką nadzieję. Pa, pa. Nie powinienem biec, bo kurczę ściągnę kurczę na siebie tego wość. O, no i ściągnąłem na siebie tego wość! Aaaa. O Jezu! Tu pluję! Ajajaja! Auć, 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 nic nie widać, nic nie widać, ciemność, widzę ciemność, życzę. A ja! A ja! Cholera jasna. Chodź tutaj. Dobrze. Dobrze. Zabij go! Zabij go! Czego nic nie widzę? Halo? Może ktoś by mi pomógł? Ja tu ginę. O, jestem strasznie zmęczony, kurczę. O, jest a big guy! Jakiś ty wielki! Jakiś ty duży!
O, za dużo ich! Za dużo ich! Za dużo was, umrę! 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 Zaraz umrę! Nie chcę umierać! Nie! Zabiją mnie! O! 25 życia! 25 życia! 25 życia! Ja! Ja! Jest! Haha! Saj się. Jestem najlepszy. Z 25 życia! Udało mi się. Pokonałem całą watachę. Jestem najlepszy. Należą mi się brawa. Proszę, brawa. Bijcie mi brawa. Czemu mi nie bijecie? Bijcie mi brawa! Proszę. Bijcie mi brawa. Boję się. Ja wiem, że zginę. Jeżeli sobie zdrowie nie uzupełnię. Co to było? Był jeden, który pluje, pies, który skacze i gościu, który wygląda jak tank z Left 4 Dead. Dwójki. Czy nie wiem, w jedynce też był. Dobra, zobaczmy na mapę. Safe zone, safe zone, safe zone. Safe zone jest tutaj. Dobra, zoom in. Chcę zoom in, zoom in. Tu chcę. Halo, ja chcę, tu chcę. Halo, ja chcę, tu chcę. Tu poproszę. Dobra, czyli musimy iść naprzód i skręcić w prawo. Tam będzie safe zone. Może będziemy mogli coś kupić za te 40 dolców. Dolarów. Dolcarów. Nie biegnij. <gasps> O, już jestem w safe zone. Nie było takie złe. Dobra, w safe zone nikt cię nie może zabić. Nie może mnie zabić potwór i nie może mnie zabić inny gracz. Dobra? W safe zone nie znajdziesz żadnych supply'ów bez kupywania ich, ale będziesz bezpieczny przynajmniej. I może mam nadzieję, że kupię sobie przynajmniej jakieś leki i bandaż, żeby się uzdrowić. Teraz muszę tylko się dowiedzieć, gdzie jest aktualna sklepa. Sklepowa sklepa. O, dobra, tam jest brama. Tam jest brama, wejdę do tej bramy, zobaczymy sklep i tyle. Strzałka! Hej, tam? No, ale na pewno strzałka? No dobra. Skoro mówisz, tak, to tak będzie. Dobra, nie przejmuj się. Nie przejmuj się. Na górę? Tak? Na górę? Dobra, to pójdę na górę. Dobra. Latarka by mi się też przydała. Oczywiście nikt nie pomyśli o tym, żeby latarkę mnie wciągnąć. Ej, no strzałko, oszukiwałaś mnie, tu nie ma żadnego przejścia. A, tam jest, aha, głupi jestem, przepraszam. Dobra, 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 dobra. Zupa z... Czemu ta gra jest taka ciemna? Ta gra jest zbyt ciemna, nie? Bardzo ciemna gra. Czekajcie, muszę zmienić, żeby było trochę cieplejsze, ciemniejsze, jaśniejsze. Nie da się już zmienić? Detail? Nie. Motion blur? No. Nie. Nie. Może light shift. Dynamic lights. Bo ja wyłączyłem wszystkie światła. Nie wiem czemu. Czemu ja to zrobiłem? Czemu ja to zrobiłem? Dobra, nieważne, nieważne, nieważne. Yo, man!
Hello? Ja chcę z tobą gadać. O, coś tu. Co to? Co było? Halo? Coś tu, co? Halo? Coś tu widziałem. O. Dzięki. Dzięki, dzięki, to znak potęgi. Czego tak stoisz? Sony Engine. Twoje imię? Dziwne imię. No gdzieś tu powinien być sklep. To wiem, że powinien tu gdzieś być sklep. Sklep? Panie sklepie. Przepraszam, że jest tak ciemno. Mi też jest bardzo ciemno, no. Chciałem, żeby było jaśniej. Może jak wejdę, podejdę do niego. Halo? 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 Proszę pana! Skąd masz taką katanę? Wow. Katana. Jaka katana. Tam są... Może tam jest jakiś sklep. Co pisze? Wallpay. Tu tędy? Tędy. Dobra. Dobra. Nie przejmujcie się. Ja mam to wszystko obmyślone. Myślę. Co to? Nic? Nic. Co to tam? <gasps> Karetka! Ona może mieć lekarstwa. Masz lekarstwa? Daj lekarstwa. Daj lekarstwa! Cholero. Jest na. Nie ma nic. No nie ma nic. Ja umrę. Zaraz na śmierć umrę. Nie ma sklepu. A poczekaj, może nacisnę M i zoomuję in. Zoom in, zoom in, zoom in, zoom in, zoom in, zoom in, zoom in. Dobra. Aha, dobra, czyli musimy iść tą drogą w lewo i później skręcić w prawo. O, tam jest trochę ludzi. Cześć ludzie! Chcę być waszym przyjacielem. Clash Son Engine Selhish. I? To się I robi. Spoko. Skoro to się robi I, to teraz muszę skręcić gdzie? Cholera, szybko tam doszedłem, muszę powiedzieć. Dobra, na moje prawo jest sklep. Na moje prawo. Hej! Kur... Molly! Przepraszam. Patrz na cię w tą psiochę. Molly! Ona mi chce powiedzieć, że ktoś jest ten. Ej! Ej! Siad! Siad! Pies mnie wystraszył, no. Nie mogę, no. O, jaśnie się... Bo noc była!
I. Aha, mi się wydawało tak. Tu nic nie mogę tu kupić? Nic, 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 nic i nic. No skoro nic nie mogę kupić, no to jaka mi tutaj potrzeba jest? Co? Nic nie wiecie? Typical. Typical. Very, very typical. Typical. O! Wow! Wow! Nie, dobra, nieważne. Szczeknij jeszcze raz! No, tak uważam. Chcesz szczeknąć? Chcesz szczeknąć? No dobra, mi się wydaje, że skończę dzisiaj. Teraz przynajmniej. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, kliknijcie fajne, powiedzcie, skomentujcie. Powiedzcie mi, czy się wam podoba, czy nie. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to zasubskrybujcie. Bo ode mnie to tyle. Nazywam się Weza. Do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć! A chujwa, mogłem okno, okno, okno! Ej, Lolita. Ocipiało! Dobra, tam są drzwi, tam.